Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy środę, czwarty. Yy, tak jak widzicie, czepiłem się trochę Zetora. Yy, ogólnie lewej strony to ja nie nagrywałem, bo yy, w tych dniach spadło trochę na mnie więcej obowiązków jak, jak zazwyczaj, także musiałem się zająć tym, co się dzieje w gospodarstwie, yy, czyli prace obrządkowe, no i plus oczywiście mróz i cała ta walka związana z ujemną temperaturą. Także tutaj tam nie bardzo przychodziłem pracować, ale i tak poskładałem. Tak wyszło, że właśnie lewą stronę w Zetorku robię remont hamulców, z tego względu, że już od jesieni się całkowicie podziały te hamulce i postanowiłem to po prostu już porozbierać i wyprowadzić sobie, żeby one w miarę jakoś tam były na długie lata, chociaż no zobaczymy na ile. Przy obecnym, przy obecnej jakości części niczego nie można być pewnym, no ale zrobi się to, przynajmniej będzie zrobione na jakiś czas, czas może bez właśnie jakichś takich przygód. Zastanawiam się, czego ja nie mogę podejść tutaj śruby, przynajmniej kluczem. Widocznie gdzieś trochę zasmarowane jest, ale może ten. Muszę odkręcić tutaj właśnie trzymanie łańcucha, nie mogę bolca wyjąć zwyczajnie, żeby to odpiąć, bo bym to zostawił, ale no muszę odkręcić, bo nie dam rady. O, udało się. Ciekawe, czy jeszcze się minę nakrętko. Nie powinienem się minąć. Udało się. Ruszona śruba. Czy nakrętka? No, dostęp tu też jest fajny. Tak, moi drodzy, z M T Z-em jest sprawa następująca, że w miarę jest to ogarnięte. Elektrykę mm, robię, prawie że mam wyprowadzoną w domu, chociaż to poszłoby na pewno zdecydowanie szybciej, gdyby nie te właśnie niuanse dnia codziennego i jakaś tam inna praca jak ta, nad którą należałoby pracować. Ale to tam już kwestia, tak powiedzmy, jakbym siadł, to z dobre jakieś tam trzy godzinki i to bym sobie zwyczajnie tam dokończył te, te właśnie instalacje, żeby to powyprowadzać. W M T Z-cie. Troszkę pojeździłem nim, dalej się oczywiście bawię, testuję, nic nie eksplo-, nic nie eksplodowało, czyli jest dobrze jak na razie. Yy, wiadomo, że silnik jest elementem, który, yy, który po prostu daje możliwość dalszego rozwoju i pracami właśnie nad M T Z-em dalszym. Dobra, kolejno spróbuję popuścić, a reszta to zobaczymy. Na razie wiadomo, że on musi wrócić teraz na yy, koła, jakby to określić, i jeszcze będzie trzeba go przestawić pod rozstaw opryskiwacza, bo wiadomo, że będzie jeździł yy, po ścieżkach technologicznych. Yy, o, tutaj coś się tak troszkę odezwało, może by uszczelnienie zmienił przy okazji. Na to wygląda. No dobrze, dobrze widzieć, że tutaj troszkę więcej pracy czeka z tą zwolnicą. Yy, dobra, wracając do M T Z-a. Yy, zakończę ten oczywiście yy, projekt związany z tym silnikiem, tam jakieś uzupełnienia, yy, zamki na maskę, tam to podocinać linki, nie linki, ale to już później jak będę miał pulpit wstawione, jeszcze tam trzeba będzie gaszenie zrobić. Yy, spadła mi pod... Nie, myślałem, że spadła mi podkładka. To jeszcze to sobie tam yy, podokańczam. I dalej yy, będzie trzeba sobie planować yy, kolejne prace jakoś tam przy piwku w <laughs> wolnym czasie. Bo wiecie, tak jak ja już podkreśliłem, czy na YouTube, czy na innych tam swoich mediach, że to nie jest koniec pracy, jest ta kabina, daje jakieś nowe możliwości, można przerobić, a M T Z na tyle jest fajny, że jest tani i, i można tutaj troszkę się z nim pobawić odnośnie tych wszystkich rozwiązań technicznych i yy, przeróbek wykonania w nim. Mhm. Trochę ciężka sprawa, ale może się uda wykręcić tę nakrętkę. Abym cofnął. Dobra. Mam. W Zetorku to raczej rutyna tutaj, co chodzi o te hamulce, po prostu rozebrać, wyczyścić, yy, poskładać na nowo bęben, przytoczyć na tokarce, jeżeli będzie po prostu wymagał tego. Yy, z lewej strony przytoczyłem yy, bęben. Opony, tak jak widzieliście, no i z głosowania, co prawda pomiędzy Taurusem, no to, to tak wszystko się wahało, ale ostatecznie wyszło, że Tiangi wygrał. Nawet cenowo, co prawda ja nie pytałem o dostępność Taurusa, ale cenowo tam według oferty to była piątka po prostu. Kurde, trochę nie to rozkręciłem. Popatrzyłem, ale nie na to. Dobra, ja to dokręcę.
Albo ta była, ta była popuszczona, jeszcze lepiej. Ta była popuszczona. Tak. Ja się czepiłem, ale w drugim miejscu klucz przyłożyłem, bo popatrzyłem się na GoPro w tym momencie, a tu śruba od e, mocowania zwolnicy była odkręcona. Ta na dole. No i kupiłem, zamówiłem właśnie e, opony Tianli. One były trochę też i w promce akurat podczas zamówienia, także bo tak cena coś tam około dwóch tysięcy była zbliżona za dwanaście i cztery na y, trzydzieści sześć. Mi tam y, udało się kupić je za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt te opony. Y, co prawda powiem wam, tak jak popatrzyłem na y, tutaj opony Tianliego, tak ciężko to się nieraz wymawia. To nie są najtańsze jakieś opony względem nawet innych producentów. No wiadomo, najbardziej tak y, popularny to jest Turek, nie? Albo te Uskę, albo Petlasy, albo Szechy. Yy, w sumie tak jak z tatem rozmawiałem, a kup diagonalny, no diagonalna tańsza, ale z tego względu, że ja troszkę tym Zetorkiem też jeżdżę, no może teraz mniej będę jeździł nim, zdecydowanie mniej będę jeździł, ale do siewu nawet tej fasoli, nie wiem czy do rzepaku przypadkiem nie wrócę do siewu tego właśnie siewnikiem Ludetem, zobaczę. Jakby nie było, do ciągnika radialna opona zawsze będzie wypadać tam lepiej, tym bardziej, że Zetorek trochę jeździ, a żeby to tam, nie wiem, do lasu, czy do jakiejś takiej tam podstawowej roboty to było, no to chyba, hmm, chyba, chyba nie byłoby się co zastanawiać nawet nad oponami tutaj radialnymi. Ale jakby nie było, Tianli też dobrze wychodzi tą ceną. Może też nie jest jakiś tam najtańszy to wariant, ale, ale i tak bardzo dobrze. I powiem szczerze, yy, opona wygląda przynajmniej dla mnie, tak jak ja z nią miałem styczność i ją zakładałem, bo muszę powiedzieć, że przy swoim zakładaniu, przy swojej metodzie, ona mi się dobrze zakładała na felgę. Nie miałem z nią takich problemów, że nieraz, chociaż to też i ojciec lubi katować te opony, że gdzieś tam lubi sobie po prostu się wyszczerbić pod łyżko, pęknąć, uszkodzić ten kołnierz przylegający do felgi. Także tutaj raczej to zachowało taką swego rodzaju elastyczność, jakby to nazwać.
Walczę z nakrętką, której nie mogę wyjąć. No to tutaj tak, jak nie, to ja później przeszlifuję to, o ile ją teraz w ogóle wyjmę. Wyjmę. To trzeba dobrze machnąć, tylko że akurat mi to nie na rękę w tym momencie idę z drugiej strony. No i też ma to do siebie Tianli fajnie, że jednak chowa. Ma tą kieszeń. Yy, rant felgi jest schowany, że nie ma tego na zewnątrz. U siebie zazwyczaj opony to tak, M T Z z tyłu ma Altashinę, teraz został B K T z przodu, też wstawiałem wam chyba, chyba tak na relację, że opony się zmieniły w M T Z-cie i powiem wam, jako szczególnie nie jestem zadowolony, to akurat kupował tato yy, te opony u siebie tam, gdzie pracuje, ale no ładna opona, ale taka szczupła, wysoka, bieżnik no niby w porządku jest, ale jakoś do mnie, powiem szczerze, te B K T-ki nie przemawiają diagonalne. Jak do tej pory miałem te opony J czterysta trzydzieści model yy, z tym logo J, to chyba jarosławska fabryka opon, coś takiego yy, w Rosji. Yy, One są nieosiągalne. Nie wiem, do którego roku można było to kupić, bo z tego, co tata opowiadał, no to gdzieś tam były cztery sztuki, on wziął dwie i dwie zostały tam, gdzie kupował. Tu, tutaj gdzieś na mieście akurat moim, ale to dawne dzieje, mówimy, nie o naprawdę gdzieś tam, przynajmniej w M T Z jeździły z, ja wiem, dobre, z piętnaście lat, może lepiej, nie, lepiej jeździły jak piętnaście lat. Musiałbym zobaczyć dokładnie zdjęcia, ale, ale były naprawdę bardzo długo i to były opony radialne z tym takim, można powiedzieć, bieżnikiem, no nie rolniczym, ale też i nie jakoś tam szczególnie taka opona do jazdy po drodze, bo jednak ten bieżnik był taki bardziej agresywny. Yy, właśnie. Wyjmę. A tutaj się ukryła. Dobra. Rozebrane. Bo tam siedziało ciasno, to dobra. Opanowane. Mhm. Bardziej bym nazwał je oponami yy, terenowymi. Teoretycznie, tak jak udało się przez Tianliego wskrzesić oponę yy, tą diamentową, tę dziesiątkę, yy, tak jak no, w naszej produkcji polskiej te, te somilki, to myślę, może na upartego Chińczyki by Te, też byli w stanie stworzyć yy, takie opony jak te J czterysta trzydzieści, gdyby tak przeskanować taką oponę. Yy, szukałem nawet informacji na internecie, no bardzo ciężki temat. Wiem, że u mnie gdzieś na rejonie jeździ też jakiś mały Zetor z oponami czternaście na dziewięć na dwadzieścia osiem, tymi właśnie z tym bieżnikiem J czterysta trzydzieści, one są fajne. Wiem, że jeszcze występowały opony, ale to chyba w wersjach jakichś eksportowych M T Z-a, z bieżnikiem podobnym, ale podobnym jedynie, nie takim samym jak te J czterysta trzydzieści. Także też chciałbym zdobyć jakieś informacje na ich temat, ale to musiałbym poszukać sobie na internecie, gdzieś przynajmniej ze zdjęć lub dobrze widocznej opony przedniej w M T Z-cie z tym takim bieżnikiem, no nie popularnym jak no zwykłe jodełka, jakby to określić. Nie wiem, ja miałem gdzieś jakiś taki może mój głupi sentyment odnośnie tych opon, ale uważam je za bardzo dobre opony. Jakby się dało kupić, to ja bym wolał ten właśnie rodzaj opony, jak te standardowe do M T Z-a. Gdzieś mi to bardziej po prostu w tym stylu napędu yy, bardziej pasowało jak jodełka zwyczajnie. Nie wiem, może to dziś moja jakaś taka głupia wizja, ale no takie odczucia jakieś tam własne odnośnie tych opon yy, miałem. Tianli bardzo mi się podoba. W sumie nie mam do czynienia z oponami tego typu, ale kurde, konstrukcyjnie, do czego to by porównać? Może Allianz nawet. Nie wiem, bo ja teraz, wiecie, raczej tak głośno myślę, bo opona naprawdę bardzo ładnie wygląda. Zresztą ona jest założona. Nie, nie wiem, czy będziecie ją widzieć z tej perspektywy, jak GoPro stoi. W opryskiwaczu mam szechę, ale te szechy też takie nie są za specjalne. Z jednej strony co ja mam w sieczkarni tej swojej łuskę, z drugiej strony jest kultor. W Zetorku miałem wcześniej z przodu yy, kultory, ale one bardzo szybko poleciały i powiem, teraz mam szechę. Ta szecha jest szczupła. W porównaniu do kultora, no to kultor był oponą bardziej taką zbudowaną, bo szecha to jest tak, taki, tak, no taka jak powiedzmy jak w taczce, tylko że co, zauważam, że szecha wolniej się ściera od właśnie kultora. Nie wiem, no u mnie kultor leciał w oczach, yy, właśnie pomimo, że ja nic nie zmieniałem z przodu, także to nie była kwestia regulacji, tego po prostu założyłem jeden do jednego i po roku użytkowania muszę przyznać, że szecha jakimś cudem jest mocniejsza od tego kultora. Yy, Dół w M T Z mówiłem, Altashina, rynówka z tyłu jest Voltere, z przodu jest co? Yy, Trial, ale to jak ta jugosłowiańska opona. Yy, Zetor dwunastka z tyłu, yy, standardowe opony Dnieproshina. Też bardzo dobre opony, kupa lat są w dwunastce. Z nimi nic się totalnie nie dzieje, pomimo że to jest taka prosta, cios-, ciosana opona, niezbyt go-, bogatym bieżnikiem, ale jest dobra. Zwyczajnie. I radialka. I, i co ja jeszcze mam z przodu? W dwunastce. Tam też są radialne opony. W dwunastce. Zaraz wam powiem, co to jest na Allianz. To, to są akurat ładne opony. Co, co z przodu ma dwunastka. O, i tak to, moi drodzy, wygląda z tą robotą. A jeszcze te bym śruby sobie poodkręcał. Tutaj już przy okazji to tego mocowania odwalę. Ściągnę cały wieszak kabiny. Będę miał troszkę więcej tutaj takiego dojścia. I też troszkę porobię i zaraz trzeba iść yy, sieczkę urżną, urżnąć. I obrządki. W palcach tego nie zrobię, trzeba kluczem będzie. O, i trzeba majstry myśleć, kurde, nad tym warsztatem, żeby w końcu się dorobić jak człowiek. No ale tak to jest, jak, jak wcześniej dziadzio nie zostawił <laughs> nic, to się dorabiaj, nie? No taka jest niestety prawda i powiem wam, żeby jeszcze można było się jakoś tam normalnie dorabiać na spokojnie, to, to by jakoś może i było. No ale tak to, to już nie ma żadnego znaczenia, co by nie mówić, nie? Także człowiek jest w takiej sytuacji, nie innej. Yy, był w dużo gorszej, myślę, sytuacji, no ale jakoś w tych latach to się spokojnie wszystko zmienia. A, a co jeszcze mogę wam powiedzieć yy, odnośnie tych wszystkich swoich rzeczy? Był materiał, yy, ten ostatni vlog na Ubożej, tam co tak zacząłem kichać ostro, naszło mnie na te kichanie. No ja tam wspomniałem o pewnej rzeczy, o tych nabytkach, o ciężarce, to co ten temat wisi w powietrzu, zresztą muszę napisać odnośnie tego tematu, co tam, bo, bo, bo czekam na coś, aż się na rynku trafi. Napiszę do znajomego, co tam we Francji. No i kolejna rzecz, związana już bardziej technicznie z tymi wszystkimi e, pracami. E, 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 e. No dobra, chyba wam powiem tutaj.
Kupiłem śrubówkę. Śrubówkę i butlę do tego. Tylko że z tego względu, że ja nie mam tutaj miejsca na tą chwilę, no to po prostu będzie stała na razie u gościa znajomego. Yy, Royala, ale to jest to samo co ten. Oj, wyleciała mi ta nazwa, ale podzespoły to tak troszkę jak yy, Audi powiedzmy była w premium, a to taki Volkswagen, także podzespoły nadal zostają markowe w tym właśnie, czy Atlas Copco, tak jakoś mi się wydaje. Także taka śrubóweczka bardzo dosyć fajna w komplecie z osuszaczem jako taki oddzielny segment. Ma to dorzucić znajomy, a to akurat od znajomego. Tam przywozi właśnie te klamoty. Ja to też i dawałem posty gdzieś tam wcześniej, wcześniej. Jakby komuś było trzeba jakieś tokarki, wiertarki, migomaty, tego typu sprawy, no to właśnie z Belgii takie tematy znajomy jest w stanie jakoś tam. No teraz może mniej, wcześniej to się dużo sprzedawało, a teraz tu tak... Aha, tam jest ta... Ciekawe, czy ja złapię. Mniej tego idzie powiedzmy, bo do tokarki to trzeba amatora, kogoś młodego, kto by chciał. A myślę, że ci, co mieli kupić, to już kupili, a młodym się zwyczajnie nie chce, nie umią. Lepiej pójść do sklepu kupić gotowe, niż dorabiać, kombinować, nie? No wiadomo, że nie wszystko idzie kupić i trzeba też... Yy, o cholera jasna. Yy, trzeba też, też coś dorobić nieraz lub się uratować tokarko, także też to wszystko tak pięknie nie wygląda, że idzie elegancko w sklepie z półki wziąć i mieć. A ja takie rzeczy lubię. Ja powiem wam nawet tak pomyślałem przyszłościowo, przyczepę wypiaskować. Jest tych klamotów, nie? Może bizona przyjdzie kiedyś, kiedyś w przyszłości rozebrać doszczętnie, chociaż mi życia zbraknie do tego, podejrzewam, ale ech, właśnie, żeby kasa była, bo zajawka jest i czas, to by po prostu go zrobił w tej oryginalnej barwie, jaką on miał pierwotnie. B S mój, czyli ten taki miodowy, nie? On tam jest pod naklejkami, ten jeszcze oryginalny kolorek. Także można by było go łatwo dobrać. Dobra, rozkręcam. No, ciekawe, czy w palcach pójdzie mi ta śruba. Nie wiem, czy ja to dzisiaj ściągnę sam, czy sobie darować, czy jak, nie wiem. Jak ja sobie to jeszcze rozegram z tym.
Roboty na pewno będzie jeszcze nie brakowało, bo tak. Tylko muszę zobaczyć, na które koło mi hamuje Ferdek duży, bo tam też hamulce będą do roboty. Nigdy nie były robione, nie? On ma w sumie dwie takie usterki, że jak długo postoi, to się zwyczajnie hamulce zapowietrzą. A druga usterka to odkąd on jest, nigdy nie hamował na jedno koło, tylko nie pamiętam, na które już koło nie hamował. Ja do tego nie zaglądałem, to trochę duże podzespoły, żeby porywać się na takie tematy, nie? E, samemu. I też myślę, że e, kurczę, jak będzie wiata, to może zrobić takiego żurawia jakiegoś, w wiat, znaczy wiacie w tym warsztacie, żeby, wiecie, coś takiego na tych elektronicznych, yy, tych, tych wyciągarkach, żeby sobie zrobić, żeby można to było z łatwością jakoś tam przestawiać i pewne elementy takie większe jak zwolnica czy koła można było po prostu zabierać. Taki cyklop stacjonarny w pewnym obrębie. Myślę, że to chyba miałoby sens, jakby coś takiego właśnie yy, stworzyć. No i też będzie trzeba to rozebrać, no i zobaczyć, co tam jest grane z pompą hydrauliczną, bo ma tą przypadłość do siebie i to teraz się na jesieni nasiliło, że cholernie mu nie pasuje pod górę jazda. Yy, mianowicie na równym jest ok, ze z góry jest ok, na pochyłym powiedzmy w tych płaszczyznach jest ok, a pod górę mu ni cholery nie pasuje. A nie pasuje mu yy, to, że brakuje mu oleju, pomimo że ma olej. Jeszcze raz wymienię, bo już wymieniałem i nie tak dawno wymieniałem olej hydrauliczny i filtry mu jeszcze raz wymienię, ale to i tak nic nie pomoże w tym, co teraz powiedziałem, bo i tak będę musiał ściągnąć bok i zobaczyć do tej pompy, co tam słychać w tym Fergusonie, kurde mać. No Ferguson zostanie, bo nie wiem, czy jeszcze na drugi rok do niego nie będę planował opon. A, opon z tymi oponami, ja wam tak powiem, że w tym roku prawdopodobnie jeszcze będę planował kupić opony do Bizona do przodu. Patrzyłem właśnie, co tam w ofercie, bo no nie wiem, nie chcę robić reklamy zaraz, żeby nie było jakiegoś tam, nie wiecie, nalotu, bo różnie to jest. Z różnymi sprawami się spotkałem, tak jak yy, kiedyś pamiętam, ktoś się przypierdzielił, tylko nie wiem, czy w ciągniku, nie w kombajnie. Była zawieszka. Zawieszka jest, znaczy ja mam zawieszki z, od ojca z pracy, po prostu takiej firmowej i zaczepiałem, czy w Zetorku, czy w kombajnie, czy w samochodzie, no to te zawieszki mam. I ktoś się do mnie, pamiętam, przypierdzielił ostro, że jestem yy, sponsorowany. A żebym ja chociaż, czy z tego YouTube'a, czy Czy tak, czy od kogoś dostał chociaż jednego grosza, powiem wam. <laughs> Nigdy nic od nikogo nie dostałem, także... No ale ludzie potrafią sobie naprawdę różne tematy yy, przypisać po swojemu. I nieważne, można się tłumaczyć i to jest i tak nieważne, bo oni wiedzą lepiej, nie? No to dobra, ale wracając do tych opon, no to zamawiałem od Tyretrade opony te właśnie Tianliego. Yy, I tak, pytałem się tam dziewczynę, bo to akurat zamówienia przejmowała dziewczyna któraś tam. Yy, odnośnie dostępności opon radialnych myślałem, yy, popatrzyłem pierwsze na ich ofertę. O, będzie trzeba kabinę ten troszkę podliwarkować samochodowym lewarkiem, no ale będziemy kończyć najwyżej. Dnieproszinę myślałem radialno, ale nie ma, nie mają Dnieprosiny, pomimo że są, znaczy mi tam wystarczająco do B S A one by były, te Dnieprosiny, mm, lub Woltyrkę, ani jednej, ani drugiej nie ma. Cenowo dalej z radialnych, no to jest troszkę już kosztownie. Myślę, że aż, aż takich opon nie potrzebuję do kombajnu, załóżmy, kiedy on tylko jest raz w sezonie używany i później sobie stoi, także może po prostu wybrać dobrą oponę diagonalną. I tutaj dalej wchodzą w grę właśnie Tianli lub te jeszcze indyjskie, tylko nie B K T. Kurde, wypadło mi z głowy, wiecie. One tam... As, as, o, właśnie już wiem, Ascenko, czy Asenko, nie wiem jak się wypowiada dokładnie. Nie wiem, żeby na takie opony ewentualnie się nie yy, gdzieś porwać. Bo tutaj dla mnie taką istotną rzeczą, bo wiadomo, wymiar, wymiar wymiarem opony, ale każda opona będzie od siebie jakoś się tam delikatnie różniła i muszę wybrać y, opony, które będą się charakteryzowały tym, że będą najniższe. A z tego względu, że te obecnie oryginalne opony B S-owskie stomilki, nie wiem czy one tak napuchły, czy o co chodzi, ale y, stały się na tyle duże, a czy lewa jest najbardziej wrażliwa, że ona mi się nie mieści zwyczajnie pod rurą wysypową, pomimo że jest bieżnik zużyty w jakimś tam stopniu i już tego bieżnika jest niewiele. I ta opona jedna lewa mi w lesie na koniec sezonu, yy, znaczy nie strzeliła, ale tam powietrze zaczęło uchodzić i zmieniłem na te opony, które miałem w zapasie. Yy, to są stare Continentale i po założeniu tego Continentala opona jest niższa i to zdecydowanie jest niższa, pomimo że obydwie są diagonalne, jedna i druga, nie? Także muszę się tutaj właśnie jakoś wpisać tym, że by były te opony jak najbardziej niskie. To będą, to jest dla mnie taka swego rodzaju najlepsza opcja w tym wypadku. Dobra, co mogłem, opowiedziałem wam bardziej mówiony trochę skręceniem przy zwolnicy w Zetorku. Ja się biorę dalej do, do właśnie rozkręcania tego, wymienić taśmę, wymienić okładziny, przytoczyć bęben, wyczyścić to, poskładać, niech ma hamulce. Trzymajcie się, cześć.